Byłem w pracy w firmie w roli, której trochę już nie czułem. W sensie czułem, że jakby forma jej się wyczerpała. Mówię sobie, to jak się dowiedzieć, to co ja chcę dalej w życiu robić i jak to robić. To co ja umiem robić, a co chcę robić i jak to ze sobą połączyć. No i wtedy myśmy się spotkali, zaczęliśmy pracować w duchu, znaczy no klasycznie na początku robiąc test Gallupa, przegadując sobie, jakie są mocne, słabe strony. No ale później było tych rozmów trochę więcej właśnie w duchu i takich ćwiczeń, czy takich sesji pogłębiających, ale także pytań, jakie zadawałeś. Było kilka takich, pamiętam, niepokojących. W zasadzie, Michał, ale przecież a jakbyś mógł dzisiaj pracować tyle, ile chcesz, to ile byś pracował? Więc to był taki duży przeskok myślowy na zasadzie nie tylko, nie wiem, kariery zawodowej czy talentów, ale także miejsca w życiu i myślenie o sobie w kilku wymiarach. Nie myślenie o sobie właśnie zawodowo, ale też myślenie o sobie, jakbyś chciał się realizować, rozwijać itp. Ale fajnych, sprowadzonych do rzeczywistości. Nie? Jakby gadaliśmy o tym, no kredyt się sam nie spłaci, to dzisiaj pamiętam. Nie? Jakby w jaki sposób zbudować sobie dobre podejście do tego, żeby móc się rozwijać, a jednocześnie mieć, nie wiem, poduszkę finansową, nie? I tak dalej, i tak dalej. A później zacząłem się zastanawiać, a może mógłbym robić coś innego, nie? I to był taki duży indykator do tego, że ja samodzielnie zacząłem sobie w głowie układać trochę w duchu, kim mogę zostać jak dorosnę. Ja miałem bardzo duży, bardzo duży imposter syndrom. Znaczy ogromny. W sensie on był we mnie od lat. Jak człowiek jakby jest w jakiejś roli albo na jakichś stanowiskach, nawet wysokich, to w pewnym momencie ma takie poczucie, robiłem to już tyle razy, to jest proste. Myślę, że to jest duży problem chyba każdego menedżera w pewnym momencie jego kariery zawodowej. Dużo mnie ten proces nauczył, czy na pewno mnie nauczył też dość dużo lepiej pisać CV, <laughs> ale dużo mi powiedział też o mnie na zasadzie to, jakich ról na pewno nie chcę pełnić. Bardzo mi dużo to dało. Ja mówię, na pewno nie chcę tego robić. Znalazłem sobie fajną pracę w roli produktowej w ciekawej firmie. Dużo lepiej na pewno umiałem o sobie opowiedzieć. Przypomniałem sobie przez te ćwiczenia, że ja mam właśnie te swoje inne pasje, że ja mogę je dalej robić. To był jakimś indykatorem do tego, żebym wrócił do na przykład pisania książki, którą pisałem dla drugiego tomu bajek dla mojego syna, który skończyłem. To był dla mnie indykator do tego, żeby wrócić do Identyfikowania się w roli trenera, mentora, szkoleniowca, który chce się dzielić wiedzą, bo to go naprawdę mega jara. Znowu myśleć o sobie wielowymiarowo, móc się realizować wielowymiarowo i pamiętać, że to nie jest tak, że nawet jak coś robisz, to jakby wszystkie inne drzwi się pozamykały. I myślę, że bez tych sesji chyba bym do tego tak nie podszedł.